Opel Kadett E to ostatni z linii kadetów, zanim pojawiła się Astra. Ale popatrzmy na niego z innej perspektywy. Popatrzmy na wersję GSI, która utarła nosa słynnemu Golfowi GTI. Szczególnie wersja 16V.
Opel Kadett GSI 16 Ventiler startklar. Und los!
Owszem, Golf GTI także miał znaczek 16V, ale to Kadett miał więcej energii, czyli mocy. Do tego głowicę do wersji 16V tworzył słynny Cosworth, więc nie ma się co dziwić, że Kadett GSI wylądował w serii wyścigów samochodów turystycznych. No ale prawdziwą sławę przyniosła mu rywalizacja w południowoafrykańskiej serii wyścigów grupy N, gdzie utarł nosa BMW 325 IS. Z tego względu przygotowano wersję homologacyjną nazwaną Super Boss, która pod maską miała nie 156 koni, ale aż 170. Więc Kadett GSI miał wiele wersji, o których można by zrobić odcinek LCM. No ale ja klasycznie wybrałem taką odmianę, o której mało się mówi. Okej, ten model nie nazywał się oficjalnie GSI, ale z przodu widniało takie logo. No i był szykowany do rywalizacji w grupie B. I tutaj Opel nie oszczędzał. Jeden taki rajdowy model Opla kosztował dwa razy więcej niż rajdowe Audi Quattro. Więc pod spodem musiała być niezła technologia. I była, tylko że posłuchaj dalej. Był tutaj napęd na 4 koła, gdzie kierowca mógł manualnie sterować rozkładem napędu między przednią a tylną osią. I to była rewolucja, bo mówimy o aucie z lat 80. Do tego masz ponad 500 koni i nic z tego nie wyszło, bo ten model nigdy nie wystartował w serii WRC. Było to spowodowane tym, że grupa B została zakazana w 86 roku. No ale to nie tutaj należy szukać porażki tego modelu. Bo widzisz, ten model okazał się porażką, zanim został dokończony, zanim grupa B została zakazana. Więc dziś dowiesz się, co kryje się pod spodem Opla Kadetta Rally 4x4 oraz co tak naprawdę sprawiło, że ten projekt upadł, zanim został dokończony. Gdzie Opel popełnił błąd? A może to nie był błąd, tylko świat tego nie rozumiał. Zaraz się wszystkiego dowiesz, a całość, jak zawsze, będzie opowiedziana z innej perspektywy.
Witam, jestem Grzegorz, to jest kolejny odcinek LCM i mniej więcej tak to teraz będzie wyglądać, czyli w jednym tygodniu będzie LCM albo Legendy V12, a w kolejnym Król Motorsportu. A że te odcinki będą krótsze, chodzi o ten motorsport, to będzie ich więcej w weekend. W planach 3, ale to zobaczymy. W każdym razie, dziś kliknij suba i dzwonek, bo no Król Motorsportu będzie ciekawy. Zresztą tak samo jak ten odcinek. Zaraz zobaczysz. Więc pamiętaj o subie i dzwonku, jak tego jeszcze nie zrobiłeś. A ja lecę z tematem, czyli czas przedstawić Opla, o którym mało kto słyszał. Można powiedzieć, że szlaki WRC dla Opla przecierał Kadett C GTE. I Opel miał z nim swoje chwile chwały, jak choćby drugie miejsce w generalce w 76, jak i 78 roku. Jednak drugie miejsce oznaczało daleko od Włochów. To znaczy, to był czas, że Lancia, a potem Fiat dosłownie miażdżyli konkurencję. No ale nadeszły lata 80. Zjawia się Audi Quattro i jest pozamiatane. Szczególnie w drugim sezonie Audi, w 82 roku, kiedy to marka z Ingolstadt pozbyła się problemów technicznych. Więc to właśnie w 1982 roku Audi zdobywa swój pierwszy tytuł WRC. No ale nie zgarnęli wszystkiego, bo tytuł kierowcy należał do kogoś innego. Sezon 8-2 wygrywa Walter Röhrl, który do dyspozycji miał Opla Asconę 400, czyli auto, które z technicznego punktu widzenia nie miało szans z Audi Quattro. Mamy tutaj napęd tylko na tył, a nie 4x4 jak w Quattro. Mamy tutaj silnik wolnosący, a nie turbo jak w Audi. No ale... no właśnie. To Walter Röhrl, kierowca Opla Ascony 400, został mistrzem sezonu 8-2, a nie Michèle Mouton, która miała do dyspozycji Audi Quattro. Opel miał powody do dumy, ale wiedzieli, że tego sukcesu już nie powtórzą, jeśli nie stworzą nowej rajdówki. Owszem, pojawia się Manta 400, ale to w sumie Ascona 400, tylko że w bardziej sportowym wydaniu. Do tego model ten dalej był za wielki, za mało poręczny, więc Opel w międzyczasie pracował nad czymś mniejszym, nad Kadettem D.
Der neue Kadett. Eine attraktive Erscheinung. Neue Technik, Frontantrieb, viel Platz für fünf.
Problem z tym autem był jednak taki, że napęd jest tutaj tylko na przód. No ale inżynierowie z Opla Motorsport znaleźli rozwiązanie. Przełożyli napęd oraz silnik z Manty 400 do Kadetta D. I tak powstało auto, o którym mało kto słyszał.
A był to trzeci z linii 400. Nazwali go Kadett 400, który tak samo jak Ascona 400 oraz Manta 400 miał napęd na tył, ale w planach było także 4x4. Jednak najpierw model ten musiał przejść test bojowy. W sumie to powstały trzy egzemplarze i auto wylądowało w 1984 roku na dwóch rajdach, na Nissan International Rally, a także Castrol International Rally, gdzie w drugim rajdzie kierowca Tony Pond był w stanie podgryzać Audi Quattro, no ale oba rajdy skończyły się awariami. A Opel ostatecznie uznał, że to nie jest projekt, który chcą rozwijać, więc Kadett 400 szybko poszedł w niepamięć, bo przecież Opel miał już nową generację Kadetta, czyli model E, który teraz miał być bazą do stworzenia kolejnej rajdówki. No i tutaj od razu miał być napęd na 4 koła. Zdobycie tytułu WRC przez Waltera Röhrl w 1982 roku, czy wygrana Lancii z napędem na tył w 1983 roku nic w sumie nie zmieniała. Bo wszyscy wiedzieli, że to jest koniec rajdówek RWD, czyli z napędem na tył. Jeśli chcesz walczyć o koronę, o tytuł WRC, musisz mieć 4x4. Wiedzieli o tym oczywiście także w Oplu, więc dogadali się z Mike'em Endianem, to ten po lewej. On w 1984 roku założył własną firmę Xtrac, która dla Opla opracowała to, czego potrzebowali. Napęd na 4 koła, który został włożony do Kadetta z numerkiem E. Z tym, że to nie było normalne 4x4. Napęd ten był rewolucyjny, bo kierowca mógł manualnie sterować rozkładem napędu między przednią a tylną osią w sposób płynny. Sterowanie odbywało się za pomocą układu hydraulicznego, co było ogromnym krokiem naprzód względem stałych lub mechanicznych systemów 4x4 w tamtych czasach. Generalnie system Xtrac był prekursorem nowoczesnych, adaptacyjnych napędów AWD, pozwalających na aktywne zarządzanie momentem obrotowym w zależności od warunków. W odróżnieniu od Audi Quattro z sztywnym rozdziałem czy Fergusonów bardziej pasywnym, Xtrac dawał kierowcy realną kontrolę w czasie rzeczywistym, co było zabójczo skuteczne w świecie rajdów. Do tego spójrz na kolejną rzecz, czyli na tego Peugeota w wersji drogowej i odmianie do grupy B. To są dwa różne światy, to są dwa różne auta. Znowu Opel zrobił kolejną rewolucję w stylistyce. Nie licząc dodatkowych wlotów, szerszych kół, trochę nadmuchanego nadwozia, to Opel do grupy B wyglądał praktycznie jak auto drogowe, z którego się wywodzi. To było coś wyjątkowego, bo to było mega istotne w kwestii marketingu. Na tym właśnie zależało producentom, aby rajdowe modele były podobne do drogowych i napędzały im sprzedaż.
Ale to nie koniec rewolucji, bo Opel zachował tutaj silnik z przodu. Jednak inżynierowie Opla wepchali jednostkę napędową głębiej do kabiny, więc nie wisiała nad przednią osią jak w Audi Quattro, co powodowało ogromną podsterowność. Opel miał praktycznie idealny rozkład masy. 51% na przód i 49% na tył. Połącz to wszystko z rewolucyjnym napędem na 4 koła i mamy potencjalnego killera w świecie WRC. No ale był jeden problem. Opel podczas prezentacji nie chciał otworzyć maski. Nie chciał pokazać, co go napędza. Opel miał pewne tajemnice i czas je wyciągnąć na wierzch. Sercem dotychczasowych rajdówek Opla była rodzina silników CIH, stworzona jeszcze w latach 60. i to była nietypowa konstrukcja. W silniku OHV wałek rozrządu znajduje się w bloku silnika, a zawory w głowicy są sterowane przez popychacze i dźwigienki, co czyni konstrukcję prostą, ale ograniczoną, kiedy trzeba precyzyjnie sterować pracą silnika. W nowoczesnych silnikach OHC wałek przeniesiono do głowicy, nad zawory. Dzięki temu ich sterowanie jest bardziej bezpośrednie i precyzyjne, co umożliwia wyższe obroty i lepszą kulturę pracy. Pomiędzy tymi rozwiązaniami plasuje się oplowski CIH, gdzie wałek co prawda umieszczony jest w głowicy, ale zamiast sterować zaworami bezpośrednio, nadal używał popychaczy i dźwigni. Więc konstrukcyjnie był to taki pomost pomiędzy starym OHV a zaawansowanym OHC. W każdym razie konstrukcja miała debiut w 1965 roku w modelu Rekord B. I podstawowa odmiana miała 4 cylindry oraz pojemności 1,5, 1,7 czy 1,9 litra, ale my skupmy się na wersji 2.4. Taka odmiana pojawiła się dopiero w 1988 roku, no ale były dwie wersje 2.4. Ta cywilna i ta specjalnie przygotowana do zadań wyczynowych. Została opracowywana przez Opla już w latach 70. do wyścigów Formuły 2. Charakteryzowała się tym, że miała podwójny wałek rozrządu, ale także tym, że Opel miał ciągle z nią jakieś problemy. Więc ostatecznie zgłosili się z tym tematem do Coswortha. To on stworzył zupełnie nową 16-zaworową głowicę z podwójnym wałkiem rozrządu DOHC i krzyżowym przepływem, co znacząco poprawiło wydajność silnika. Zastosowano kuty wał korbowy, a tłoki i korbowody były produkcji Coswortha. No i wprowadzono suchą miskę olejową. W wersji drogowej, czyli homologacyjnej, Ascona oraz Manta 400 miały skromne 144 konie. Ale to były auta, które miały tylko wprowadzić Opla w świat rajdów, bo rajdowa Ascona z tym silnikiem miała 240, a potem około 255 koni. Kiedy ten silnik trafił do Manty, to miał już 275 koni i to właśnie ta konstrukcja zawitała pod maskę naszego bohatera, czyli rajdowego Kadeta E. Ostatecznie udało się z tej konstrukcji wycisnąć 300 koni, ale to było zdecydowanie za mało, więc pojawiło się doładowanie. Z tym, że rajdówki z grupy B Audi Quattro, Lancia Delta S4 czy Peugeot 205 T16 miały ponad 500 koni, a Opel ze swojej konstrukcji wycisnął tylko 400 koni. No i jakby nie patrzeć, było to zdecydowanie za mało, aby powalczyć o koronę, aby powalczyć o tytuł WRC. Opel musiał poszukać innego rozwiązania. I w sumie poszli dobrą drogą, ale świat tego nie rozumiał. Oficjalnie nazywał się Martin Schanche, ale mówili na niego Mister Rallycross, bo to on został mistrzem Europy rallycrossu w latach 78, 79 oraz 8.1, a potem zjawiło się Audi Quattro.
Away they go. Two Quattros in this race, and Arneson sprints through, and Wurz is already up into second place at the first corner.
No i w 1982 roku tytuł europejskiego mistrza rallycrossu trafił w ręce Austriaka Franza Wurza, który prowadził fabryczne Audi Quattro. Znowu w 1983 roku tytuł wpadł w ręce Szweda Ole Arnesona, który, jak się można domyśleć, także prowadził czteronapędowe Audi Quattro. To mocno wkurzało Martina Schanche, bo nie brakowało mu umiejętności, ale sprzętu. Brakowało mu właśnie napędu na cztery koła. No i właśnie wtedy Martin Schanche dogadał się ze wspomnianym inżynierem Mike'em Endianem, tym od firmy Xtrac, aby ten pomógł mu pokonać Audi Quattro. I to właśnie do rallycrossu został opracowany ten rewolucyjny napęd na cztery koła Xtrac, gdzie kierowca w sposób płynny mógł manualnie sterować rozkładem napędu między przednią a tylną osią.
560 horsepower, four-wheel drive, 0 to 60 in 2.5 seconds. He won the European Rallycross driver of them all, and very certainly the best showman of them all.
Rozwiązanie to zostało wprowadzone do specjalnego Forda Escorta. No i dzięki temu napędowi na cztery koła Martin Schanche w 1984 roku odzyskał swój tytuł. No a Mike Endian, widząc jakie cudo stworzył, postanowił sprzedać swoje rozwiązanie Fordowi. Ten jednak nie był tym zainteresowany, bo próbował się pozbierać po swojej porażce, czyli rajdówce Escorcie RS 1700T, czyli aucie, które nie miało sensu, bo właśnie brakowało w nim napędu na cztery koła. No i tutaj moglibyśmy zakończyć naszą historię, gdyby nie kierowca rajdowy Opla Rauno Aaltonen, który miał okazję przejechać się Fordem Escortem z napędem Xtrac. Był pod tak ogromnym wrażeniem, że skontaktował się od razu z szefem Opel Motorsport, a ten znowu namówił twórcę tego napędu, czyli Mike'a Endiena, aby zaczął pracować dla nich. Więc ten rewolucyjny napęd na cztery koła Xtrac trafił do Opla, czyli rajdowy Kadett nie miał swojego autorskiego napędu na cztery koła, ale technologię, która miała debiut w specjalnym Fordzie Escorcie. Tylko że to tylko część tajemnicy, bo pamiętasz, że Opel miał ogromny problem, aby wydusić ze swojego silnika CIH więcej niż 400 koni, a konkurencja miała ponad 500 koni.
I wiesz, jakie auto miało podobną moc? Ponad 500 koni było właśnie w tym Escorcie, który jeździł w rallycrossie. W tym Escorcie, który miał ten rewolucyjny napęd na 4 koła Xtrac. I pewnie się domyślasz, co się działo dalej. Sam silnik to czterocylindrówka, która pochodziła z gamy Forda, ale została na nowo opracowana przez firmę Erika Zakowskiego i jego zespół wyścigowy Zakspeed. Silnik ten rządził w serii Deutsche Rennsport Meisterschaft, gdzie napędzał Forda Capri i to jest historia na kolejny odcinek. Dziś musisz wiedzieć, że właśnie ten silnik trafił potem do Escorta przeznaczonego do rallycrossu, a potem wylądował w Oplu Kadecie Rally 4x4. Więc podczas prezentacji swojej rajdówki Opel nie chciał otworzyć maski, bo wiedział, że to będzie wtopa wizerunkowa. Bo ostatecznie okazało się, że super rajdówka Opla jedynie co miała z Oplem wspólnego to nadwozie. No ale patrząc z innej perspektywy, czy to nie był dobry ruch? Przecież ten silnik to był ostatni puzzle układanki. Mieli nadwozie, które podbije sprzedaż. Mieli rewolucyjny napęd na 4 koła, który został sprawdzony w boju. No i mieli także silnik, który także sprawdził się już w boju. Więc mieli wszystko, co trzeba, aby powalczyć o koronę WRC. No ale świat to widział inaczej. Kiedy wszyscy dowiedzieli się, że pod maską tego projektu nie ma znaczka Opla, ale logo Z, czyli Zakspeed, to rzucili się do ich gardła. A Opel próbował wyjść obronną ręką, zmieniając przeznaczenie auta. Zamiast w grupie B postanowili pojawić się w grupie S, ale pojawił się problem. Rozwój grupy B WRC to był wybuch wulkanu. Nikt nie miał nad tym kontroli. Rajdówki stawały się absurdalnie mocne, kosmicznie szybkie, a pośrodku tego wszystkiego biegali fani, którzy chcieli poczuć na własnej skórze wybuch tego wulkanu. To było szaleństwo, które trzeba było zatrzymać. Rozwiązaniem miała być grupa S, czyli niby to samo, ale z kagańcem. Nie zagłębiając się w szczegóły, rajdówki przeznaczone do grupy S miały mieć około 300 koni. No i to było idealne rozwiązanie dla Opla, bo przez to nie będą musieli korzystać z silnika Forda, czyli jednostki Zakspeed, wystarczy im przecież ich silnik CIH, który napędzał rajdową Asconę czy Mantę. Więc tak to właśnie wytłumaczyli. Powiedzieli, że włożyli silnik Zakspeed, aby sprawdzić, jakie są opcje. To były tylko przymiarki, to był tylko test, ile zniesie napęd na 4 koła, a oni szykują się do grupy S z własnym silnikiem. I w sumie tak zrobili, bo przygotowali Astrę 4S, czyli Opla Kadetta E, ale z angielską nazwą. Miała napęd na 4 koła Xtrac, ale pod maską był właśnie ich silnik CIH, a model ten w 1986 roku zjawił się na rajdzie Paryż-Dakar. Ostatecznie test wypadł jednak dosyć słabo, bo zajęli 37 oraz 40 miejsce. Jednak głównym powodem tych pozycji nie był silnik czy napęd na 4 koła, ale sama konstrukcja zawieszenia. Była zbyt słaba na ten trudny rajd.
No ale to nie miało już znaczenia, bo właśnie w 1986 roku wszystko się zmieniło. Pierwsze dni maja 1986 roku w Francji odbywa się rajd Tour de Corse. I to właśnie na tym rajdzie z trasy wypada Henri Toivonen wraz ze swoim pilotem Sergio Cresto. Wypadek jest tragiczny, bo obaj giną na miejscu. I tego samego dnia ogłoszono zakończenie grupy B, a także pochodnej grupy S. Od sezonu 8-7 topowe rajdówki to auta z grupy A. To oznacza, że model homologacyjny musi być w ciągu roku wyprodukowany w ilości minimum 5000 sztuk. To znowu oznacza, że wszystkie egzotyczne auta z grupy B oraz S idą do muzeum, a na trasy rajdowe wyjeżdżają praktycznie seryjne auta. No i to także oznacza koniec historii naszego bohatera. Więc nigdy nie dowiemy się, czy Opel tym kadetem byłby w stanie powalczyć o koronę, o tytuł WRC. No ale oczywiście możemy podyskutować o tym w komentarzach. Więc daj znać, jakie jest Twoje zdanie. Opel miałby szansę w grupie B z silnikiem Zakspeed, a także w grupie S ze swoim silnikiem. Napisz w komentarzu, a ja zakończę to dosyć smutnymi słowami. Widzisz, ten Kadett to była ostatnia próba Opla walki z najlepszymi. Choć modele Opla pojawiały się jeszcze w świecie rajdów, to żaden z nich nawet nie próbował walczyć o tytuł WRC. Żaden z nich nie był takim fighterem jak Ascona, którą Walter Röhrl pokonał Audi Quattro. No i Opel Kadett Rally 4x4 miał właśnie być takim wojownikiem, ale teraz już wiesz, jak zakończyła się ta historia. I jak Ci się podobał ten odcinek? Chcecie więcej takich egzotyków? Napiszcie w komentarzu. A ja tylko przypomnę, że w przyszłym tygodniu pojawi się pierwszy odcinek, w sumie to pierwszy, drugi, trzeci, Król Motorsportu będzie. I to będzie ciekawe. Zobaczycie. Więc jak jeszcze nie kliknąłeś suba i dzwonka, to zrób to, bo naprawdę warto oglądać te odcinki. Warto znać historię motoryzacji i historię motorsportu, którą jak zawsze przedstawię z innej perspektywy.
Qui est classé premier et qui arrive premier à Abidjan. Walter Röhrl et son coéquipier Christian Geistdörfer. Applaudissements nourris de tout le public pour Walter Röhrl et son coéquipier.